Bridge blade, czyli brytyjski pomysł, co zrobić, żeby dach produkował nam energię i nocą, i w zimie. Bo i nocą, i w zimie słońce jest mało, czyli panele nie bardzo, a wiatru dużo. Więc może, ale to już wielu na to wpadło, postawmy elektrownię wiatrową na dachu. No i tutaj jest problem, bo we wszystkich krajach europejskich, ale też w bardzo dużej ilości. Reszty krajów świata jest ograniczona wielkość turbiny, która może stanąć na dachu. I o ile w Polsce to jest 3 metry, czyli można postawić całkiem dużą turbinę, o tyle w wielu krajach świata to są bardzo małe wysokości. I tutaj Brytyjczycy wpadli na pomysł, co zrobić, żeby nie dość, żeby ta wysokość była mała, żeby ta turbina była mała, to jeszcze co zrobić żeby nadgorliwy urzędnik nawet w ogóle nie wiedział, że to turbina wiatrowa. Dlatego, że turbina Ridgeblade przypomina wszystko, tylko nie turbinę wiatrową. Oni stwierdzili, że ich konstrukcja, oprócz tego, że chroni nas przed ingerencją urzędników w nasze życie, to jeszcze daje nam więcej energii. W jaki sposób? Bo dach to wielki dyfuzor. A jak wiemy, dobrze zaplanowany dyfuzor, Zwiększa sprawność każdej elektrowni wiatrowej. No bo każda elektrownia wiatrowa produkuje prąd, czy tam przetwarza energię wiatru w energię elektryczną, a energia wiatru to jest energia kinetyczna, czyli zależy od masy przetłaczanego powietrza i od prędkości tego przetłaczanego powietrza. No i tu jest właśnie ten dowcip z dachem dwuspadowym, dlatego że jeżeli wstawimy dach dwuspadowy w strumień. Powietrza, jeżeli postawimy dach dwuspadowy przy przepływającym wietrze, no to mamy zwiężkę Venturiego, czyli następuje lokalne przyspieszenie przepływu powietrza. Mało tego. Elektrownia wiatrowa pracuje na różnicy ciśnień przed i za elektrownią wiatrową. Czyli jeżeli umieścimy elektrownię, nawet w bardzo silnym wietrze, ale przed pionową ścianą. To przez to, że nie będzie spadku ciśnienia za elektrownią, elektrownia nie będzie w ogóle pracować. Czyli zobacz, ten kształt dachu powoduje, że po pierwsze mamy zwiększone ciśnienie przed elektrownią i zmniejszone ciśnienie za. To jest super pomysł, i tak naprawdę tysiące użytkowników elektrowni wiatrowych wykorzystuje to już od dłuższego czasu. Mnóstwo, nawet w Polsce, jest elektrowni wiatrowych umieszczonych w szczycie dachu, niekoniecznie elektrowni Ridgeblade. Chociaż do tej pory nikt nie był na tyle odważny, żeby powiedzieć tak jak firma Ridgeblade, że oni obliczają zysk. Z umieszczenia elektrowni na dachu na trzykrotny zysk energii. No i tutaj jest moment, w którym ja się niestety muszę z firmą Ridgeblade nie zgodzić. Dlaczego? Bo najlepszy dyfuzor nawet ja nie mówię dach, który wiesz co, ma szorstkość, gdzie wiatr płynąc po dachu. Po pierwsze jest spowalniane, jest normalne tarcie o, o powierzchnię dachu, zwłaszcza kiedy to są, wiesz co, zachodzące na siebie dachówki, więc oni nawet nie podali przy jakich prędkościach to następuje, że, że zakładają te trzykrotne wzrosty na, na jakich powierzchniach dachu. Również nic, tylko że przy 45% skosie, 45 stopniowym w skosie dachu oni liczą, że będzie trzykrotny zysk ilości energii. A wiesz co? I tutaj jakby no strzelili sobie w kolano, bo akurat pomiarów modeli budynków i modeli dachów było mnóstwo, i nawet ja tutaj podlinkowałem kilka badań, które mogłyby Cię zainteresować, bo oprócz unoszenia dachu, które robiło się. Już od, dłuższych, od dłuższego czasu, no bo wiesz co, to też jest ważne, że zauważy, silny wiatr, nam się wydaje, że on naciska, tak jak, jak wydaje się chłopcom z Ridgeblade, że on naciska na dach, ale następuje unoszenie, bo niestety to nie jest taki super uproszczony model, dlatego że panowie z Ridgeblade użyli modelu, którego nie wolno używać. Czyli, no my wszyscy, jak chcemy sobie wyobrazić, jak płynie wiatr, to najłatwiej wyobrazić sobie, jakby płynęła woda. Ale jest jedna duża różnica. Woda jest bardzo mało ściśliwa, tak? Bo przyjmuje się, że jest prawie nieściśliwa. Odrobinka jest, ale przyjmuje się, że jest prawie nieściśliwa. Natomiast powietrze jest bardzo ściśliwe. I w związku z tym, Turbulencje w powietrzu pojawiają się dużo, dużo łatwiej. A największym problemem ze wszystkimi dyfuzorami, również ze śmigłami, jest raz, że tarcie o powierzchnię, a dwa, że turbulencje. I tutaj, niestety, wyniki pomiarów każą nam troszeczkę ograniczyć ten optymizm. Czyli nie trzykrotnie, tylko maksymalny możliwy zysk przy idealnym pokryciu blachą, przy idealnym skosie to jest 20%, dlatego że nie udało się do tej pory przy całkiem skomplikowanych dyfuzorach uzyskać większego zysku dla elektrowni wiatrowych niż 20% zysk na produkcji energii. I to jest powód, dla którego. Nie przyjęły się elektrownie z dyfuzorami dlatego że ilość materiału ilość pracy która jest potrzebna żeby zbudować dyfuzor nie zwraca się w zwiększeniu ilości produkowanej energii no dobra, to skoro już mówimy o ilości produkowanej energii, to ile energii może wyprodukować taka tajna elektrownia, czyli elektrownia, która, której nie widać, że jest elektrownią? No jest coś takiego jak sprawność, nie? Czyli najpierw ile energii wiatru mamy? I tutaj już zgodziliśmy się, że dołożymy 20% do tego, co by było normalnie. Ale jest coś takiego jak sprawność turbiny wiatrowej. Nie? No ona właśnie też łączy się z tymi ciśnieniami, bo po to, żeby uzyskać jakiekolwiek ciśnienie za turbiną wiatrową, to maksymalna sprawność, jaką może mieć jakakolwiek turbina wiatrowa, po to, żeby była różnica ciśnień przed i za turbiną, to jest 69%. I to jest teoretyczna, nie, nie do uzyskania w rzeczywistym świecie. Natomiast maksymalna, jaką do tej pory policzono dla prawdziwej turbiny, no to jest 45. Podobno są konstrukcje powyżej 45, a 47. Natomiast normalnie to jest 43-45. I to zależy od typu turbiny. I tutaj jest największy numer z turbiną -ryźbie dlatego że turbina Ridgeblade to jest Savonius. To jest Savonius, tylko to jest Savonius położony na boku, leżący Savonius. Po co oni to zrobili? Po pierwsze, dzięki temu, ten Savonius ma 1,20 m długości i 40 cm wysokości. Po co? Dlatego, że po pierwsze, w ten sposób, no, łatwiej go ukryć przed urzędnikiem, czyli wysokość, na, na jaką wystaje ponad szczyt dachu, to jest pół metra raptem, ale również dzięki temu, że wystaje nad szczyt dachu tylko o pół metra, to siły, ramię działania siły naporu wiatru jest dużo mniejsze. Postaw elektrownię 1,20 m wysokości, siła z niej na dach będzie trzykrotnie większa niż z tej samej elektrowni leżącej na dachu. To tak jak wiesz, co jak próbujemy odkręcić śrubę i jak jest nam za ciężko, to zwiększamy dźwignię. I tutaj tak samo. Jeżeli nie chcemy, żeby wiatr miał dużo siły, to mu zmniejszamy dźwignię. Ale to nie koniec, bo pojawiła się jeszcze jedna zaleta. Otóż, co powoduje, że turbina Savonius ma tak niską sprawność? Bo to jest 6-8%. Połowa turbiny działa ujemnie czyli tylko połowa produkuje pracę, a druga połowa jej przeszkadza. Otóż, kiedy położymy turbinę na dachu, to te wracające pod wiatr łopatki, które normalnie hamują nam turbinę, Możemy osłonić dodatkowym dyfuzorem. Uzyskujemy i właśnie również zmniejszenie naporu wiatru, tak, ale również uzyskujemy zwiększenie ilości energii z turbiny. I teraz niestety firma Ridgeblade nie udostępnia żadnych wyliczeń. Oni twierdzą, tutaj widzisz, jest taka sprawa, że. Mm, one są strasznie promowane i mało kto wie, że ta firma i te turbiny mają już 11 lat. Do tej pory nie doczekaliśmy się żadnych pomiarów. Oni twierdzą, że jest problem z tym, żeby to dobrze wysterować. Natomiast można przy, w najbardziej optymistycznym scenariuszu, przyjmijmy, że udało im się zwiększyć sprawność turbiny do 10%. To by było bardzo dużo, bo to byłby w zasadzie rekord świata dla turbiny typu Savonius. 10% sprawności z, z energii dachu. No właśnie, dzięki temu, że jest na dachu, dzięki temu, że część łopatek jest osłonięta. Jak w takim razie możemy ocenić ilość energii, którą z tej turbiny dostaniemy? Jeżeli mamy długość turbiny 1,20 m, wysokość 40 powierzchnia, wystawiona na wiatr, to jest około pół metra kwadratowego. Przy sprawności 10% to to oznacza, że to jest odpowiednik turbiny z 20-centymetrową łopatą, z 20-centymetrowym śmigiełkiem. I dlatego ridge nie sprzedaje pojedynczych turbin, po to, żeby, żeby to pokazać jakąkolwiek ilość energii, to montują zestawy 5 turbin. No więc zajmijmy się takim zestawem. Jeżeli to jest produkt, to, to, to zajmiemy się tym produktem. 6 metrów, czyli mamy tutaj 2,5, 2,4 może ciut mniej metra kwadratowego powierzchni śmigieł, tak? czyli tej powierzchni zbierającej wiatr. Co oznacza, że. Energia wiatru dostępna dla tej turbiny. Energia całego wiatru, nie to, co turbina z niego weźmie, tylko cały wiatr, moc, jaką może wiatr oddać przy 15 metrach na sekundę, a to jest prędkość wiatru, przy której liczymy moce maksymalne dla wszystkich elektrowni. A ta moc maksymalna dostępna dla tej elektrowni to jest 4 kW. Jeżeli policzymy sprawność taką super optymistyczną, bo no niestety sprawność Savoniusa bardzo szybko spada wraz ze wzrostem prędkości wiatru. Więc jeżeli on miał 10%, to to raczej było przy 6 metrach na sekundę. Ale wiesz co, załóżmy maksymalnie optymistyczny wariant. To mamy tutaj 400 W z całości, z tej 6-metrowej całości na, na szczycie dachu. No, i w tym momencie we, we mnie przynajmniej budzi się takie proste zadanie z ekonomii. Jeżeli 400 W mamy turbinę, która no, siedzi na szczycie dachu, jest spora, a 400 W daje nam najtańsza turbina na Allegro, która kosztuje ile? Odpowiednik 120 dolarów, bo jeszcze nie wiesz, że. Turbiny Ridgeblade są niedostępne w ogólnej sprzedaży. Można je kupić tylko za pośrednictwem firm architektonicznych. Czemu akurat architektonicznych? O tym za chwilę. I internauci dowiedzieli się ceny, która nie jest ogólnie dostępna, nie jest ogólnie, ogólnie pokazywana. Zestaw RB1, czyli ten domowy zestaw, kosztuje 65 tysięcy podobno funtów, ale przyjmijmy dolarów. Nie? 65 tysięcy dolarów versus 120 dolarów. I teraz mówimy o nacisku na szczyt dachu. Nasze takie turbiny, które my znamy. One jednak na silnym wietrze odchylają się od wiatru. Więc nacisk na, na szczyt dachu będzie dużo mniejszy. Te turbiny ważą po 5 kg. Jeżeli dach jest w stanie znieść e, podobno koło tony, waży, e, waży ten zestaw cały RB1, a to na pewno jest w stanie znieść 5 takich turbin. Czyli mówimy tutaj o koszcie 5 razy 120 dolarów, około 600 dolarów, tak? Versus 65 tysięcy dolarów. Jedna setna ceny, jedna setna ceny i nie wszystko, dlatego że pięć takich elektrowni, no rzeczywiście będziesz musiał postawić jakieś Wzmocnienie dla masztu. Ale mimo wszystko, e, przy Ridgeblade, to też nie jest tak, że można to bezpośrednio postawić na każdym dachu, chociażby ze względu na masę. Bo firma Ridgeblade dlatego sprzedaje to przez firmy architektoniczne, że 65 tysięcy to jest cena bez postawienia, to jest cena samej elektrowni, że oni liczą na to, że ktoś musi wejść policzyć i wzmocnić konstrukcję dachu. I to jest dla mnie najbardziej optymistyczne z całej historii firmy Ridgeblade. Że pieniądze nie są wszystkim. Że nie bardzo bogaty człowiek, jeżeli zechce mu się. No bo jesteśmy jednak mózgiem na, na dwóch nogach. Jeżeli zechce mu się Użyć tej wiedzy, którą został nauczony w szkole, to jest w stanie zrobić 100 razy lepszy interes, niż ktoś, kto ma po prostu za gruby portfel. I jak dla mnie to jest genialne i super optymistyczne a propos miejsca, w którym jesteśmy i a propos tego, w którą stronę rozwija się świat. Wiedza to potęga. A jeszcze na koniec powiem Ci, że chyba nie tylko my oglądaliśmy tego Rich Blade'a, bo firma od toaletowych nawiewów DOSPEL zrobiła swoją wersję. A jeżeli nie chce Ci się samemu liczyć, to ja Ci podpowiem. Nie kupuj. Po prostu nie kupuj.